Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta wraz z szwagrem Karolem. Jak widać, złota łączka. Śnieżku trochę jest po kostki. Pimpuś też jest z nami. Szwagra Darka z nami nie ma. No i co? Będziemy chodzić, może akurat coś. Na fanty się nie nastawiamy. Pochodzimy dla relaksu. Dawno nas nie było na nadawaniu. No i co? Życzę nam szczęścia, powodzenia. Do pierwszego. Daście dół. Pierwszy fancik u mnie. Zobaczcie. Kawał złomu. Kolejny sygnał, zobaczcie. Nożyk jeszcze roztwarty. Nie wiem, czy widać, bo tu śnieg, słońce. A tym razem taki bolcik.
Tym razem taka śruba, znaczy nakrętka od śruby. Tymczasem kawałek kiety wyskoczyło, jak widać, jakieś krówki czy coś. Takie fanty dzisiaj dla relaksu, przynajmniej pochodzimy. Teraz ciekawy fancik, nie wiem co to jest. Sygnał 80, czysty. 81. Jakieś kółeczko takie duże. A co to jest? Nie wiem, trzeba tu śniegu przyczyścić. Nie mam pojęcia. Chwilę poczekajcie. Dobrze, że śnieg mamy, to można przeczyć. Jakiś placek, ale co to? Ołowiany. Nic na nim nie ma chyba nawet. Jakiś ołów chyba, nic na nim nie ma, nie widać. Przynajmniej ja nie widzę. Tu coś mogło być. Trafił chyba plombę. No, plomba malutka. Gniazdeczko chyba na środku. Ale wieje. No, plombunia. Karol jakiś guziczek trafił. Uuu, wrześniowy, z koroną. Nie wiem, czy będzie widać. Ale z koroną orzełek to wrześniowy. Gratuluję. Biżuterię trafiłem. Ale ptasią, zobaczcie. Jeszcze z kostką. Chyba 18 rok. PL. Karol znalazł kawałek od tego orzełka, co ja chyba znalazłem od Pickelhauby. Część kolejną. Tymczasem kawałek łuski. Była mała, to i teraz jest i duża nakrętka. A tym razem taki współczesny fancik. Sawleczka od granatu. <laughs> Hehehe, świruje. Sygnał 60 stały, a to tylko coś takiego. A tymczasem takie kółeczko.
Tymczasem Karol trafił taką klamerkę. A tymczasem kolejna kieta.